Cześć, tu Magda, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać grę Parki wydawnictwa Albi. Gra Parki zawiera ilustracje z serii fifty nine Parks, przez co jest taka też troszeczkę edukacyjna, bo ilustracje właśnie tych parków mają opisy, takie ciekawostki, dlatego też myślę, że nada się super dla dzieci takich w wieku dziesięć plus. I liczba graczy to jest od jednego do pięciu, jest bardzo fajny tryb solo, bardzo dynamiczny, nawet mogłabym powiedzieć. A rozgrywka sama w sobie, czy w trybie solo, czy właśnie taka wieloosobowa, zwykła, dosyć szybka właśnie, bo od pół godziny do maks godziny, jeżeli ktoś naprawdę już tak trzaska punkty. Parki to jest gra, typowo to może nie, ale taka trochę worker placement z wysyłaniem robotników, w tym wypadku turystów, na szlak, na którym odwiedzają ciekawe miejsca, zwiedzają amerykańskie parki narodowe, robią tam zdjęcia, no i ogólnie doświadczają takiej dzikiej przyrody, zbierają ekwipunek, muszą się dostosować do pogody i tak przez te cztery sezony, przez cztery pory roku dreptają sobie tym szlaczkiem, który się co sezon nam wydłuża, żeby nazbierać punkty, narobić zdjęcia, poodwiedzać jak najwięcej. Więc ten turysta, który najwięcej tego wszystkiego zrobi, przekłada się to oczywiście na punkty, i ten, kto ma najwięcej punktów, to wygrywa. E, także zaglądamy do środka i już Wam pokazuję, co tam jest. <laughs> Zaczynamy przygotowanie do gry. Na stole kładziemy planszę i dwie tacki zasobów. Bierzemy karty parków, tasujemy je i trzy wierzchnie kładziemy odkryte na planszy w obszarze parków. I tak samo postępujemy z kartami ekwipunku. Tasujemy i kładziemy trzy odkryte w obszarze ekwipunku. Następnie karty manierek również tasujemy i rozdajemy każdemu graczowi. O, a co tu robi karta sezonu? Halo, halo. Następnie tasujemy karty lat i rozdajemy każdemu graczowi po dwie karty, żeby mógł sobie wybrać jedną z nich. I to jest nasza taka tajna misja do spełnienia. Następnie tasujemy karty sezonów i odkrywamy pierwszą z wierzchu. Teraz przygotowanie szlaku. Wyciągamy pierwszy kafelek rozpoczynający szlak i końcowy. Tutaj mamy pięć podstawowych kafelków i pięć zaawansowanych, z czego jeden ma tutaj taki znacznik, że jest on tylko przy grze dla czterech graczy, dlatego na razie możemy go odłożyć. Zaawansowane póki co odkładamy z boku planszy zakryte, a te pięć podstawowych tasujemy i wykładamy po kolei od początku szlaku. Cyk, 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 cyk i cyk. Następnie gracze wybierają swój kolor, biorą w podanym kolorze ognisko i y, dwóch turystów. Pierwszy y, gracz to jest ten, który ostatni był na jakiejś wędrówce pieszej. Dostaje taki znacznik pierwszego gracza. Y, a gracz po jego prawej stronie, czyli skoro ten jest pierwszy, no to ten będzie ostatni, y, dostaje aparat. Najpierw sprawdzamy, jak dany sezon będzie wpływał na naszą rozgrywkę. To jest akurat sezon wzrostu, czyli zdobądź jedno słońce, jeśli w turze zdobywasz znacznik drzewa. Następnie patrzymy na wzorzec pogodowy w prawym dolnym rogu karty i zaczynamy układanie znaczników od drugiego miejsca na szlaku, czyli tak jak to jest pierwszy kafelek szlaku, no to zaczynamy układać znaczniki od drugiego miejsca. No i tutaj układamy naszych turystów na początku szlaku. Grę zaczyna gracz ze znacznikiem pierwszego turysty. Wybiera on jednego z dwóch swoich turystów i kładzie w dowolnym miejscu na szlaku. Poruszamy się tylko w prawą stronę, do przodu, nie możemy się cofać. Jeżeli na danym polu znajduje się już inny turysta, nawet swój własny, to nie możemy się tutaj zatrzymać, chyba że skorzystamy z akcji ogniska. Ale to jeszcze o tym sobie później wspomnimy. Jeśli turysta trafił na to pole jako pierwszy, zbiera znacznik wzorca pogodowego i bierze go do swoich zasobów. No i szybki opis miejsc na szlaku. Zdobądź znacznik gór, zdobądź znacznik lasu, zdobądź dwa znaczniki słońca, zdobądź dwa znaczniki wody. Tutaj ten symbol oznacza dobierz jedną manierkę albo oddaj dwa znaczniki, żeby zrobić sobie zdjęcie i zdobyć aparat. Za to w zaawansowanych miejscach pojawia się takie pole, które każe nam oddać jeden dowolny znacznik, żeby zdobyć znacznik przyrody, który jest w tej grze jokerem i robi za wszystko. Następny to oddaj jeden dowolny znacznik, żeby zdobyć inny dowolny znacznik. Można powtórzyć to, tą akcję dwa razy. Następne to jest zwiedź park albo kup kartę ekwipunku. I ostatnie, oddaj jeden znacznik wody, aby skopiować akcję z innego miejsca na szlaku zajmowanego przez dowolnego turystę, swojego lub innego gracza. Co do przyrody i limitów znaczników, to znaczników przyrody mamy dwanaście. Są one właśnie jokerami, można je używać do mm, robienia zdjęć, kupowania ekwipunku, do odwiedzania parków, ale nie można nimi napełniać manierek. A znaczników w swojej puli można mieć dwanaście. Jeśli pod koniec sezonu mamy więcej niż dwanaście, to jakiś musimy odrzucić. Gdy zdobywamy kartę manierki, umieszczamy ją odkrytą przed sobą Może zostać ona napełniona znacznikiem wody zdobytym w danej turze. Nie możemy manierek napełniać starą wodą z poprzednich tur. I możemy mieć dowolną liczbę manierek i uzupełniać ją, jeżeli na przykład zdobędziemy dwie albo więcej wody, możemy sobie wypełnić je wszystkie w jednej turze. O aparacie już sobie powiedzieliśmy, że trzeba w tej akcji oddać dwa znaczniki do zdjęcia. Jeśli masz aparat, to wydajesz tylko jeden znacznik za zrobienie zdjęcia i każde takie zdjęcie, o, takie o, jest warte na koniec gry jeden punkt. Co do ognisk, to czasem zdarzy się tak, że już w miejscu, które chcemy odwiedzić, będzie jakiś inny turysta, innego gracza czy nasz własny. Jeżeli właśnie chcemy je odwiedzić, to trzeba użyć swojego ogniska, odwracając je na zgaszoną stronę. A jeśli to ognisko jest już zgaszone, no to nie możemy drugi raz odwiedzić zajętego miejsca. Kiedy chociaż jeden turysta dotrze na koniec szlaku, nasze ognisko ponownie się zapala i możemy je wykorzystać drugi raz. Teraz powiemy sobie, co się dzieje, jak dotrzemy na koniec szlaku. Fabularnie daje nam to chwilę oddechu po podróży i tak dalej, i tak dalej. Zapalamy na nowo swoje zgaszone ogniska i wybieramy jeden z obszarów dostępnych na końcowej płytce i tam układamy swojego turystę, który dotarł na koniec szlaku. Pierwszą akcją jest rezerwacja parku i żeby wykonać tę akcję, wybieramy jeden z trzech parków dostępnych na planszy, na przykład o ten, i układamy poziomo w swoim obszarze gry. I nie musimy go wykupować teraz, możemy w późniejszej fazie gry i wtedy od razu na miejsce tego parku wystawiamy następny park. I również gracz, który jako pierwszy ustawi swojego turystę w tym miejscu, dostaje automatycznie znacznik pierwszego gracza. Następną akcją jest zakup ekwipunku, który pomaga nam w wędrówce, dając korzyści podczas zwiedzania różnych miejsc i płacimy za nie podaną ilością słońc. Tutaj pierwszy gracz, który dotrze w to miejsce, kupuje ekwipunek po promocyjnej cenie, płacąc o jedno słońce mniej. Tu jest odblokowane też drugie pole, które jest dostępne tylko przy grze czteroosobowej. Wtedy jakby dwóch pierwszych turystów może kupić po zniżce, reszta, która dotrze później, też oczywiście może kupić, ale już w normalnej cenie. I ostatnią akcją na końcu szlaku jest zwiedzanie parku i tutaj może znajdować się dowolna liczba turystów.
I aby zwiedzić dany park, wybieramy jedną z trzech kart na planszy, albo właśnie tą, którą sobie zarezerwowaliśmy w, wcześniej. No i płacimy odpowiednią ilość zasobów, wrzucamy z powrotem do puli, a kartę zabieramy w swój obszar gry i kładziemy ją sobie pionowo. A następnie odkrywamy w jej miejsce następną. Gdy obaj turyści dotrą na koniec szlaku, nie wykonują już żadnych tur w tym sezonie, a gdy tylko jeden spośród turystów wszystkich pozostanie na szlaku, musi on przenieść się od razu na koniec i wykonać jedną z dostępnych tam akcji. Oznacza to koniec sezonu. W lewym dolnym rogu jest bardzo fajne przypomnienie, taka ściąga odnośnie działań, jakie wykonujemy na koniec i na początek sezonu. Tutaj na końcu jest ściąga, że gracz, który posiada aparat, może oddać jeden znacznik, żeby zrobić zdjęcie. Następnie opróżniamy wszystkie zużyte manierki podczas gry, a wodę wrzucamy z powrotem do zasobów. I na koniec przenosimy wszystkich turystów znowu na początek szlaku. Następnie zaczynamy nowy sezon. Zbieramy wszystkie nasze kafelki szlaku, dodajemy jeden losowy z zaawansowanego, czyli wydłużamy nasz szlak z nowym sezonem. Tutaj tasujemy i rozpoczynamy budowanie nowego szlaku. Cyk. Proszę, dalej, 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 dalej i dalej. Następnie y, zmienia się sezon, czyli ta karta idzie pod spód albo odrzucamy ją do pudełka, już nieważne. I wyłaniamy nową. No i automatycznie stosujemy się do y, pogody. No i tak sobie powtarzamy przez cztery sezony, a pod koniec gry, pod koniec czwartego sezonu, zaraz po zrobieniu zdjęcia przez gracza, odkrywają wszyscy gracze swoje karty lat, czyli te swoje bonusy, sekrety i podliczają punkty. Punkty dostaje się za zbudowane parki, za zdjęcia, no i za właśnie ten osobisty bonus. Gracz, który został z, ze znacznikiem pierwszego turysty, też dostaje dodatkowo jeden punkt. No i klasycznie gracz z największą liczbą punktów wygrywa, a jeśli jest remis, no to wygrywa ten gracz, który miał najwięcej zwiedzonych parków, a jeśli dalej jest remis, no to instrukcja mówi, że się dzielimy zwycięstwem, ale można sobie zrobić jakiś tam home rule, że na przykład, nie wiem, kto miał więcej zasobów albo czegoś tam jeszcze więcej. Tu w ogóle na szczególną uwagę zasługują karty parków, poza tym, że no, są pięknie ilustrowane, to też warto przy zdobyciu sobie y, przeczytać, bo tu jest, no wiadomo, nazwa parku, data jego ustanowienia y, i grafik, który zilustrował ten park, no wiadomo, znaczniki wydane do zwiedzenia, punkty y, i na samym dole lokalizacja i takie ciekawe fakty o tym parku, więc no zawsze tam można sobie poświęcić dziesięć sekund na y, przeczytanie. W tej grze jest też tryb solo, w którym idziemy sobie po szlaku razem z, ze strażnikami parku. Cieszymy się wędrówką, zwiedzamy parki, y, ale w naszej tutaj talii y, solo znajdują się wydarzenia, które podczas wypełnienia przez strażników y, tutaj naszymi zasobami, znacznikami pogody, dzieją się jakieś takie uprzykrzajki. Cel jednak zostaje ten sam, zdobyć jak najwięcej punktów. Właściwie przygotowanie gry w trybie solo jest takie samo, z kilkoma tylko zmianami. Kiedy przetasujemy karty ekwipunku, kładziemy je tutaj w tym miejscu na planszy, ale nie odkrywamy żadnych kart, bo karty ekwipunku będą służyły do mm, ruszania się strażnikami parku. Odwracamy też kafelek, tutaj końca szlaku na tryb solo, bo on ma tutaj mniej funkcji i ma też pokazane, co robią strażnicy na końcu szlaku. Strażnicy nie potrzebują ogniska. Tutaj mamy naszą talię solo, która nam wyłania postępy strażników. Podczas zbierania znaczników pogody umieszczamy słońca do słońca, a wodę do wody. I kiedy uzbierają trzy, no to dzieje się jakieś uprzykrzające nam życie, yy, uprzykrzające wędrówkę wydarzenie. Grę zaczynamy z aparatem i ze znacznikiem pierwszego gracza, no i zaczynamy grę. Rozgrywka w trybie solo wygląda następująco. Gramy na zmianę. Ja i strażnicy. Nasz turysta, w sensie gracza, porusza się normalnie tak jak chce, ale zasady poruszania strażników, no jest kilka zasad. O tym, ile pól się porusza, wyznaczają karty ekwipunku i tutaj idzie o dwa. Raz, dwa. Jeżeli przed naszym turystą nie ma żadnego strażnika, no to porusza się strażnik bliżej, bliżej nas, bliżej końca szlaku, czyli raz, dwa. Jeżeli jest taka sytuacja, że przede mną już znajduje się strażnik, idziemy o dwa strażnikiem, który jest z tyłu. Raz, dwa. Z tym, że strażnik nie może nam przeszkadzać w spacerze i nie może się zatrzymywać na tym samym miejscu co my, więc zawsze idzie o jeden dalej. Za to w drugą stronę my jak najbardziej możemy się zatrzymywać na polu ze strażnikiem albo na polu ze swoim turystą, no bo mamy ognisko, które działa e, tak jak w rozgrywce wieloosobowej.
Jak jest taka sytuacja, że dwóch strażników jest przed nami, no to wciąż idzie ten, który jest dalej. Strażnicy ogólnie wyznaczają nam tempo rozgrywki, żeby się tutaj nie chodzić po jednym polu i nie zbierać sobie wszystkiego, no bo oni nam tę rozgrywkę przyspieszają i też przy okazji, jak dochodzą gdzieś pierwsi, zbierają znaczniki pogody, które jak się wypełnią y, cała karta, czyli uzbiera się trzy, no to dzieją się przykre rzeczy, na przykład y, po zebraniu całego słońca, czyli tutaj górny warunek się spełnia, jest ym, przenieś y, aktywnego strażnika na miejsce tuż przed końcem szlaku. No, czyli maksymalnie nam się rozgrywka przyspiesza. A jeżeli za to nazbiera całą wodę, no to odrzuć jeden ze swoich zarezerwowanych parków i wszystkie swoje znaczniki przyrody. No to też ciężko, więc jest jakaś motywacja, żeby jednak ten strażnik yy, nie lazł pierwszy. Na końcu szlaku my mamy do wyboru, my jako gracze, zarezerwować park i yy, otrzymać znacznik pierwszego turysty, kupić ekwipunek, który już będzie wyłożony ruchem strażników, ale za normalną cenę gwiazdek, albo kupić park. Ostatnia karta jego ruchu, w momencie, kiedy on wchodzi na szlak, decyduje, na którym polu będzie stawał. Jeżeli wejdzie na szlak z kartą z jedną gwiazdką, trafia na pierwsze, jeżeli z dwiema, to na drugie pole, a z trzema, no to na y, pole numer trzy. I teraz tak, y, górne pole, jeżeli tutaj trafi strażnik, y, no to musimy odrzucić nasz lewy park, nie uzupełniając wtedy tutaj następnym parkiem. Y, I też strażnik przechodzi w prawo i zabiera nam y, znacznik pierwszego gracza. Jeżeli y, nasz turysta dotarłby tutaj pierwszy, no to tylko wykonuje się odrzucenie parku, już nam nie zabiera y, tego znacznika. Drugie pole środkowe y, każe nam odrzucić y, środkowy park z planszy y, i aparat trafia do y, wspólnych zasobów, czyli no nie możemy na koniec sezonu zrobić sobie zdjęcia po zniżce. Jeśli za to trafi na trzecie dolne pole, odrzucamy prawą kartę parku i wtasujemy wszystkie karty ekwipunku z trzema gwiazdkami. Aha, bo to Wam nie powiedziałam. Oczywiście układamy sobie ilościami gwiazdek ten ekwipunek, bo możemy go później kupić. Oprócz odrzucenia parku wtasowujemy z powrotem wszystkie ekwipunki z trzema gwiazdkami z powrotem do talii. I też taka zasada, że jeśli y, dwóch naszych y, turystów dotrze do końca szlaku, no wtedy strażnicy od razu też tutaj przechodzą na koniec i nie wykonują tam żadnych akcji. Ale jeśli za to dwóch strażników dotarło na koniec szlaku, no to niezależnie czy nam zostało na szlaku dwóch turystów, czy tylko jeden, no to wszyscy idziemy na koniec i możemy wykonać tylko jedną akcję. No i co? Sezon się kończy, uzupełniamy parki, które zostały wzięte przez strażników, no i wykonujemy normalne działania na koniec sezonu, czyli zdjęcie, manierki, wracamy tutaj strażnikami na początek, no i zaczynamy od nowa. I tak samo trwa to cztery sezony, a na koniec sezonu czwartego, po zrobieniu zdjęcia, jeżeli mamy aparat, liczymy punkty. Tak samo liczymy punkty za parki, za naszą misję, za zdjęcia i za znacznik gracza, jeśli mamy. No i tutaj w instrukcji jest pokazana, w zależności ile nazbieraliśmy punktów, taki jest nasz tytuł podróżnika. To teraz na szybko, czy polecam parki? Tak, polecam, można się rozejść, dziękuję za uwagę. Nie żartuję, powiem coś więcej. Parki podobają mi się przede wszystkim, bo zajmują mało miejsca. Nie ma zbyt wielu komponentów, wszystko ma swoje miejsce w bardzo ładnym insercie, jest modularna plansza, nie ma niepotrzebnych elementów, a właśnie przez ten insert raz, że jest porządek na stole, dwa, bardzo łatwo jest posprzątać po rozgrywce i trzy, jak jest dobrze posprzątane po rozgrywce, no to później przygotowanie następnej gry zajmuje dwie minuty. Czytałam też opinię właśnie pod tą grą, że jak ktoś wsadza sobie karty w koszulki, no to rzekomo w tym insercie wciąż się wszystko mieści, więc, więc fajnie. Jakby producent o tym pomyślał. No co jeszcze? Jest to na pewno ładna gra przez te ilustracje, przez opisy i ciekawostki ma wartość edukacyjną. Ja lubię, jak gry planszowe czegoś uczą i zachęcają dzieci do grania. To jest bardzo mocny plus ode mnie. Są wysokiej jakości komponenty, drewniane, drewniane co? Surowce, elementy. Karty są nawet takie troszeczkę płócienne, takie w dotyku, no bardzo solidne na grubym papierze. O, jak już jesteśmy przy solidnym papierze, instrukcja też jest ogromnym plusem, co nie, Hela? Tak, jest ogromnym plusem, nawet Hela by ją zrozumiała, bo nie trzeba potrafić czytać, bo jest tyle obrazków. Dużo przykładów, no jak krowie na rowie, wszystkie możliwe, nawet jest taka strona, pierwszy raz się chyba spotkałam z czymś takim, jak często zadawane, czym się złapie fokus, często zadawane pytania.
odnośnie trudniejszych kart. Dodatkowo raz wystarczy przeczytać instrukcję, a później podczas rozgrywki pierwszej, drugiej, trzeciej posiłkować się taką ściągawką. Zasady w pigułce, oznaczenia elementów i poszczególnych akcji. E, coś jeszcze? E, aha, gra szybka i sprawna, to sobie zapisałam. E, szybka i sprawna, e, głównie też w trybie solo. E, nie ciągnie się to w nieskończoność, nie zgrywa się cwaniaka, że gra się ile wlezie, żeby mieć jak najwięcej punktów, a w grze takiej normalnej, wieloosobowej, nie wiem, czy spotkaliście się z taką sytuacją, że na przykład gracze, którzy już wykonali wszystkie swoje akcje, już spasowali, a ten jeden po prostu ostatni cwaniak, no już właściwie gra sam ze sobą, bo no jeszcze tyle sobie nazbierał tych surowców i wszystkie musi wykorzystać, więc jest to takie trochę nudne, nawet nie że irytujące, ale po prostu nudne, że się już czeka na tego ostatniego gracza, aż on tam skończy. No bo też nieładnie kogoś popędzać, nie? To w ogóle nie o to chodzi. No, a tutaj ostatni turysta na szlaku, no trudno, zostaje wciągnięty razem na koniec i jakby nie ma wyboru. E, co jeszcze? Aha, napisałam sobie tutaj, że jest to familijna, luźna gra. Familijna to tak, jakby zachęcamy dzieci do grania jak najbardziej, ale no nie zawsze też się ma ochotę na takie mózgożerne gry. No pół godzinki nagranie gdzieś tam przed obiadem, albo nawet na zmęczonego, no idzie teraz, w sumie jest już zima, będą coraz krótsze dni. No i jak się robi ciemno, to tak średnio już się chce, nie wiem, w Nemezisa, nie? Więc no dla mnie parki tak do zagrania, na przykład we dwójkę, <clears throat> albo nawet samemu, super. Jakby nie zmęczy mnie to psychicznie, a właśnie taki zostawiam miły feeling, że a byłam, pozwiedzałam sobie. <laughs> Także coś jakby w tym jest. Jedyny minus może w tej grze to jest cena, bo parki chodzą po około dwie stówy, nawet więcej, jak już w ogóle są dostępne na stanie. Dla mnie trochę za dużo, mimo że jest to naprawdę piękna gra i ciekawa i z dużą regrywalnością, tak myślę. No to dwie stówy to jest jednak trochę za dużo dla mnie i w porównaniu właśnie z tego typu grami, że, że familijna, że taka luźna na pół godziny, no to nie wiem, czy bym tyle dała. Ale na szczęście wykorzystam jakby sytuację. Na szczęście można sobie zagrać w nią i w wiele, wiele, jedną całą szafę i pół drugiej innych gier w kółku planszowym Polkowickie Gry Bez Prądu. Pozdrawiam, to właśnie od Was mam tę grę. Pozdrawiam Cię, Jacku, i dzięki bardzo. To by było na tyle ode mnie. Dzięki bardzo, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że miło się Wam oglądało i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!